Ta barwna parada to wspólna inicjatywa Fundacji na ratunek dzieciom z chorobą nowotworową i Straży Miejskiej Wrocławia. Wielkie brawa dla Straży Miejskiej, proszę Państwa.
Najważniejszą rzeczą i bardzo pilną jest w tej chwili zmiana siedziby. Budynek, w którym my jesteśmy, jest stuletni, poniemiecki, wyremontowany ponad 20 lat temu, tak dokładnie 21 lat temu żeśmy się tam wprowadzili. I no nie da się tych starych poniemieckich rur, tego wszystkiego wymienić. Właściwie koszt tego byłby dużo większy niż budowa nowej siedziby.
I zaświeciło się zielone światło. Ministerstwo Zdrowia przyznało nam środki unijne i jeśli tylko uda się wszystko dopiąć, to jest szansa, że klinika do 2015 roku powinna na ulicy Borowskiej powstać i że będziemy mogli się tam przenieść. Ale to nie są wszystkie potrzebne pieniądze. Ta klinika potrzebuje nowoczesnego sprzętu. Ten, który mamy, już jest zużyty i dobrze byłoby mieć nowy. A zatem ja wszystkim Państwu nisko się kłaniam za to, co zrobili dla tych dzieci do tej pory i za to, co zrobicie jeszcze. Po to ta skarbona, aby w tej klinice w pięknych nowych murach był jednak jak najbardziej nowoczesny sprzęt i ażeby dzieci mogły się leczyć nie tylko w kolorowych i pięknych warunkach, ale żeby miały do dyspozycji najnowocześniejszy i najlepszy sprzęt, jaki mamy do zdobycia w tej chwili na świecie.
To kolejna impreza, której patronuje prezydent miasta, a która ma nas zbliżyć do tego wspaniałego celu, którym jest stworzenie miejsca, gdzie dzieci, nie tylko dzieci wrocławskie, ale dzieci przecież z całej Polski będą mogły się leczyć, będą mogły odzyskiwać zdrowie. Chciałbym też zapewnić panią profesor i fundację o nieustającym wsparciu, które z naszej strony będzie w dalszym ciągu płynęło.
Krasnal wrocławski ma na imię Kuba i na co dzień jest podopiecznym Fundacji Na ratunek dzieciom z chorobą nowotworową. I on pozwoli nam dzisiaj i pomoże odsłonić uroczyście skarbonę, do której już za chwilę będę Państwa zachęcać, aby wrzucać choć jeden najmniejszy grosz.
Boję się, że chciałabym dużo zobaczyć.
Szanowni Państwo, odsłaniamy skarbonę. Uwaga, uwaga!
Oddajemy nożyczki.
Oddajemy nożyczki krasnalowi. Szanowni Państwo, panie dyrektorze, proszę pomóc. Oto ona. Nasz przyszły przylądek nadziei. Miejsce, w którym dzieci będą wracały do zdrowia dużo szybciej i w lepszych warunkach. Zachęcamy wszystkich, aby podzielili się swoim odrobiną dobra i wrzucili choć jeden grosz.
Please be quiet.
We came to fill up the in the gang. Helicopter dad took him out on a plane. Now I guess I'm just gonna have to pick me a name. Lace across the face of my new runway.
My sex game hit.
I walc, ten walc jest jak mała ćwierćnutka, zanim świat ogarnie w krąg bez. Walczyk u drzwi szepcze cichutko, że...